Cześć, nazywam się Mateusz Bajerski i jestem hipnoterapeutą. W tym filmiku opowiem o trzech rzeczach, które niesamowicie przyspieszą manifestację waszego wymarzonego życia. Przyciąganie, prawo atrakcji, sekret. Wszystko to bazuje na prawach fizyki, na tym, jak działa nasz mózg, jak działa nasza podświadomość. I teraz zdradzę wam trzy rzeczy, które naprawdę przyspieszą cały ten proces. Pierwsza rzecz to wytworzenie nowych szlaków nerwowych w waszym mózgu. Neuroplastyczność. Dlaczego? Dlatego, że mózg ma zaprogramowany sposób działania. Widzi was w taki, a nie inny sposób. To jest obraz samych siebie. Mówiłem o tym w autohipnozie albo w którymś z artykule na mojej stronie. Ale o co chodzi? O to chodzi, że w mózgu mamy zaprogramowany pewien obraz samych siebie. Zarabiamy tyle, chodzimy do tej pracy, zachowujemy się w taki, a nie inny sposób. Ale nasz mózg jest plastyczny. Wytwarza cały czas nowe ścieżki, nowe połączenia pomiędzy wspomnieniami, pomiędzy zachowaniem, pomiędzy odruchami. Więc poprzez wytworzenie nowych ścieżek wytwarzamy nowy obraz siebie. I ten nowy obraz siebie zaczyna się manifestować, bo zaczynamy zachowywać się w dany sposób. Czyli jak ktoś chce być multimilionerem, to musi wytworzyć sobie obraz samego siebie, że jest już multimilionerem. Na przykład. Jak to zrobić? Jak wytworzyć nowe szlaki nerwowe? To jest punkt drugi. Drugim punktem jest to, żeby być w emocjach, w sercu. Chodzi o to, żeby przenieść się z myślenia z tego poziomu na myślenie na ten poziom. Bo w ten sposób wytwarzamy pozytywne emocje połączone z tym, co chcemy. Czyli wyobrażamy sobie, że mamy nowy samochód, wyobrażamy sobie, że jesteśmy na wakacjach i łączymy do tego uczucia. I jak się czujemy, będąc w tym? Czy czujesz się dobrze? O to chodzi. Poczuj to w całym ciele. Poczuj słońce na skórze, poczuj wiatr, posłuchaj morza. Wyobraź sobie to wszystko, a twój mózg zacznie łączyć twoją wyobraźnię z tymi odczuciami i wytworzy nowe wspomnienie. Wspomnienie ciebie z przyszłości. I do tego punktu będzie dążył, bo ono będzie, twój mózg, on będzie chciał to jeszcze raz przeżyć. I to niesamowicie przyspiesza poziom i stopień manifestacji wszystkiego, czego chcecie w waszym życiu. Trzecią rzeczą, o której będę teraz mówił, to jest koncentracja i świadomość. Dlaczego? Bo energia płynie tam, gdzie ją kierujesz. O co chodzi? O to chodzi, że wstajesz rano, wyobrażasz sobie twoje idealne życie i wysyłamy odpowiednią intencję, odpowiedni sygnał do naszego mózgu. No zrób to, zmanifestuj mi to. Ale okej, tylko że nasz program bazowy w mózgu to jest takie życie, jakie jest obecnie. I co za tym idzie? Jeden taki sygnał to jest za mało. Im bardziej koncentrujemy się na tym, jak chcemy żyć i jak się czujemy żyjąc w ten sposób, tym szybciej wytwarzamy nowe szlaki nerwowe, tym więcej pozytywnych emocji gromadzimy w sobie, tym łatwiej nam się to wszystko manifestuje.
O to chodzi. Być w tu i teraz, być świadomym. Dlatego mówi się o wdzięczności, dlatego tak dużo się mówi o świadomości. Ale dlaczego? Właśnie po to, żeby energia była wysyłana dokładnie tam, gdzie chcecie. Pamiętajcie o tym. Tam, gdzie chcecie. Czasami ludzie mówią, o, ja nie chcę mieć długów. Ale na czym się skupiają? Skupiają się na długach. Nie chcę mieć czego. Ale przeciwnością tego jest co? Chcę być wolny, wolna finansowo, chcę być niezależny, niezależna finansowo i tak dalej. Możecie wytworzyć wszystko i stworzyć wszystko, co chcecie. Jesteście niesamowitymi ludźmi, jesteście niesamowitymi istotami, tylko po prostu o tym nie pamiętacie. Koncentrujcie się na tym, co chcecie. Pamiętajcie o tym świadomie, zawsze na tym, czego chcecie. Bo kimkolwiek chcesz być, cokolwiek chcesz mieć, cokolwiek chcesz robić, to już jesteś tą osobą, robisz to i jesteś tam. Tylko jeszcze o tym nie wiesz. Zrób to teraz. W opisie pod tym filmem znajdziecie linki do autohipnoz i medytacji, które pomogą Wam przetransformować obraz samych siebie i zmanifestować idealne życie dla Was. Pozdrawiam, cześć.